Zacznę ten nasz program od bardzo ciekawej informacji, która się pojawiła raptem parę dni temu. I ona jest tak znacząca, że nawet ją tak trochę dłużej pozwolisz przeczytam, prawda? Zaraz o niej po, porozmawiamy, ale rzecz jest dosyć no, ponadstandardowa. Otóż Niemcy rozbierają swoją pierwszą pilotażową farmę wiatrową na Morzu Północnym. Obiekt mający funkcjonować do roku dwa tysiące trzydziestego piątego okazał się nieopłacalny. Chodzi o farmę Alpha Ventus, skupiająca, w której tam było dwanaście masztów po sto pięćdziesiąt pięć metrów wysokości każdy. Obiekt, który generował sześćdziesiąt megawatów energii, wkrótce czeka rozbiórka. W momencie uruchomienia pilotażowego projektu Berlin zobowiązał się do subsydiowania morskich farm wiatrowych, gwarantując piętnaście eurocentów do jednego kilowata przez okres dwunastu lat. Po wycofaniu subsydiów stawka operatora wynosi trzy i dziewięć eurocentów za jeden kilowat, czyli niemal czterokrotnie więcej. I teraz jest, bo to jest cytat z kolei z bankiera kropka p l, czyli no naprawdę nie jest to jakieś tam anty, anty, jakieś radykalne prawicowe źródło. <clears throat> Dopóki niemiecki rząd generował wiatr, wachlując euro, dopóty biznes się zgadzał. Wszystko zmieniło się pod koniec zeszłego roku, kiedy definitywnie wygasła preferencyjna stawka, która gwarantowała, gwarantowana była przez ustawę o odnawialnych źródłach energii. Farmę otwarto zaledwie piętnaście lat temu, po opóźnieniu sięgającym blisko dekady. Inwestycja za dwieście pięćdziesiąt milionów euro miała funkcjonować co najmniej do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Odczytałem to tak trochę dłużej i dokładniej, bo w tych naszych rozmowach na temat, prawda, Zielonego Ładu często ludzie mogą pomyśleć, no tak, się tam czepiają, to jest idea i tak dalej. Ale przecież właśnie jak, jak się uda to przyszpilić, tak złapać konkretnie, to pokazuje kompletną niedorzeczność i absurdalność tego projektu od samego początku. No.
No, szczerze mówiąc, gdyby ktoś myślał zdroworozsądkowo, a ja pamiętam, że był na przykład taki, to niejaki Jason Hickel, facet zresztą uchodzący za ideologa ruchu tego tam Extinction Rebel, więc, więc to, co, co ciekawe, postrzegany absolutnie jako człowiek z tamtej strony i szczerze oddany idei walki z kapitalizmem, <laughs> który właśnie z tych pozycji pokazywał wszystkie nonsensy.
Mm. Mm.
Tylko ten Jason Hickel upowszechnił, także w języku polskim to było w internecie dostępne, pokazywał raport O N Z-u, z którego, i to był raport, że mnie skłamał, no dziewięćdziesiąty chyba rok, coś, czy dziewięćdziesiąty piąty, gdzie, gdzie, gdzie już jakby pokazanie tych planów, yy, które wtedy były jedynie hasłami do yy, podstawą negocjacji porozumień paryskich, Raport O N Z pokazywał, ile to trzeba surowców na to, jak to by musiało, to jakie będą skutki ekologiczne, jak się produkuje takie turbiny wiatrowe na przykład, jak się te...
Mm.
Jednoznacznie pokazało, że budowanie turbin wiatrowych i, i paneli słonecznych to jest najgorsze, najgorszy sposób walki z y, kryzysem klimatycznym, jeżeli w ogóle istnieje kryzys klimatyczny wywołany przez człowieka, bo to jest, że tak powiem, wielostopniowa manipulacja.
Hmm.
Inaczej mówiąc, krótko mówiąc, jak ktoś naprawdę miał ochotę zerknąć w, w, w źródła, to od razu było wiadomo, że król jest nagi.
Hmm.
I od razu było wiadomo, że to się nie może opłacić.
A mimo tego,
No, póki rząd <laughs> płaci, no to wszystko się opłaca, dopóki rząd płaci.
no wiadomo, wiadomo,
No to jest jasne.
ale to jest właśnie